Randka. Nastał dzień nowy. To oznaka dzisiejszej przygody. Zaczynam go od wschodu słońca. Ramię w ramię, w radości bez końca. Z uśmiechem i humorem przez dzień cały. Tak przebiega mój czas doskonały. Dziś nikt na mnie już nie czeka, a jednak pozdrawiam cię z daleka. Myślę o nas cieplutko. Mam do ciebie kilometrów malutko. Kiedyś się na pewno spotkamy. Przy zachodzie słońca pogadamy.